<laughs> Aloha, bracia i siostry, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z wielką miłością i z moimi tutaj zwierzakami. <laughs> Witam, witam bardzo serdecznie. <laughs> Mamy poranek, chociaż tutaj światło jest zapalone, ale tylko po to, aby było dobre światło w chatce. <laughs> No nieważne. Nagrywam filmik z powodu, ponieważ iż dawno nie robiłem <laughs> jogi śmiechu. <laughs> Jaka to jest magia, że kurczę, człowiek po prostu się cieszy do kamery. <laughs> A czy się nagrywa wszystko? Jak najbardziej tak. I właśnie, dawno nie robiłem jogi śmiechu, czyli magicznej, duchowej, tutaj bardzo głębokiej sztuki wzrostu swojego duchowego wibracji. <laughs> I nawet jeśli mówię to teraz słowami przez śmiech, to taka jest prawda, że śmiech to jest mega tutaj, mega po prostu rzecz, którą ludzie nie doceniają i nagrywałem poprzednie filmy z jogi śmiechu, jak ktoś chce, może do nich wrócić, albo może i nie wrócić, bo one są stare, a teraz jest już nowa ziemia. <laughs> I wow, śmiech nawet jest badany w tej medycynie konwencjonalnej. Nazywa się to geloterapia. No i cóż, jak ktoś chce, to może sobie pisać w Google. Są prowadzone zajęcia ze śmiechu. Cóż, ja tutaj zajęć nie prowadzę. <laughs> I na takich zajęciach jogi śmiechu są różne te techniki i tak dalej. Ja zaś mam podejście takie czysto spontaniczne, nie używam jakichś specjalnych technik. Polega to na tym po prostu, aby się śmiać i tyle, aby po prostu ten śmiech jak najbardziej pochodził z naszego wnętrza. Nie ma śmiechu lepszego, gorszego, nie ma śmiechu mądrego czy głupiego, nie ma po prostu technik, oczywiście takowe są, ale uważam, że najlepszą techniką to jest to, co wychodzi z naszego wnętrza. Tak więc cóż, joga śmiechu. O, a to joga twarzy. <laughs> Zobaczymy, jak to pójdzie dzisiaj. <laughs> Śmiejmy się po prostu tak, jak woli. Możemy zaczynać od śmiechu takiego mniejszego i później przechodzić do większego. <laughs> I cóż. <laughs> Bo aż kaszel. O, mocne, mocne.
Właśnie można się różnie też bawić głosem. Rozruszanie swojego ciała też jest ważne, aby łączyć wszystkie po prostu techniki, które nas rozluźniają. Ha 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 hu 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 he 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 hu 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 hu. Aha. No i muszę to powiedzieć, bo nie każdy tutaj jeszcze rozumie moje filmy. Tak, to jest śmiech udawany, bo to jest joga śmiechu, bo zawsze jak nagrywam filmiki z jogi śmiechu, to ludzie piszą, że ten śmiech jest udawany. No oczywiście, że jest udawany, bo o to chodzi w jodze śmiechu, aby ten śmiech był udawany, żebyśmy go, tworzyli go, udawali go, no bo to jest joga śmiechu, wymuszanie śmiechu. I tutaj wiadomo, że jak się śmiejemy, nasze organy się poruszają, wibrują, to wszystko tutaj <clears throat> wibruje i to jest po prostu cała magia tego, co się dzieje z naszym ciałem. Ha, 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 ha! A to się nagrywa wszystko jak najbardziej, tak? Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Hu, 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 hu! Hu, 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 hu! Hu, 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 hu! Hu, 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 hu! Oddech też jest bardzo ważny, aby też jak pójdziemy za wysoko, trochę zejść niżej, ale kurczę, czuć tą zmianę wibracji, czuć taką zmianę percepcji, zmianę postrzegania i jeżeli właśnie ten śmiech jest taki głęboki, pochodzący prosto z wnętrza. <clears throat> Ho, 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 ha, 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 ho, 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 hi, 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 ha, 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 ho, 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 ha, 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 ho, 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 he, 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 ho, ho, ho. O, aż czuć tutaj, że przepona też pracuje, musi odpocząć. Niesamowita magia, niesamowita. I możemy po prostu śmiać się na przeróżne sposoby. Hi, hi, ho, ho, ha, ha, he, he. Jakie tylko nam przyjdą do głowy, byle to wszystko wychodziło prosto z naszego wnętrza, człowieku. <laughs> Niesamowite, to jest po prostu tak niesamowite. A miałem z początku jakieś tam opory przed nagraniem tego filmiku, znaczy mi się nie chciało, <laughs> bo dawno nie robiłem jogi śmiechu i kurczę, już wiem, że to jest cały czas piękna technika, cały, cały czas niesamowita technika. I cóż, <clears throat> śmiejmy się, śmiejmy się, cieszmy się, bawmy się życiem tu na tej planecie, jaką jest planeta Ziemia. <laughs> I tyle. I pozdrawiam z miłością, joga śmiechu, geloterapia. Aloha, hej.
Ui.